W ciągu niespełna sześćdziesięciu sekund potrafili doprowadzić do wyrównania. Teraz Pieczyński, czy jeszcze będzie gol w tej części meczu? Hirsch szuka miejsca do oddania strzału i jeszcze ratuje. Kubrak nie, nie uratował tej piłki, a więc rzut rożny na czterdzieści cztery sekundy przed końcem pierwszej części dla Akademii Futsal Club. Daniel Lebiedziński, Dariusz Pieczyński, Lebiedziński, Łeszyk. No bardzo doświadczona teraz czwórka w drużynie Akademii z Lebiedzińskim, Hirschem, Pieczyńskim i Łeszykiem, ale kontratakują Szczecinianie, Neago w bramce dwoi i troi. Tym razem skończyło się szczęśliwie. Gramy dalej, pokazują sędziowie. Żebrowski, zdobywca drugiego gola dla Pogoni. Potężny strzał, ale tym razem minimalnie celny. dwadzieścia już nawet mniej sekund do końca pierwszej części. Jeszcze szansa na przeprowadzenie jednej akcji w tym ataku pozycyjnym przez Akademię. Dariusz Pieczyński, Lebiedziński. Skupieni obrońcy Pogoni na aut, trzy sekundy, czas zatrzymany. No nie powiem, jak Bogdan Wenta, który na piętnaście sekund przed końcem meczu Polska-Norwegia na Mistrzostwach Świata Piłkarzy Ręcznych powiedział, że piętnaście sekund to jest bardzo dużo czasu. Teraz jest za to bardzo mało, trzy sekundy osiem dziesiątych, ale jeszcze strzału można wykonać. Ten strzał wykonany, ale pierwsza połowa spotkania w czternastej kolejce Ekstraklasy Futsalu już za nami. Przypomnę, rozpoczęło się bardzo dobrze dla Akademii Futsal Club. Prowadzenie dwa do zera po trafieniach Klaudiusza Hirsza i Daniela Lebiedzińskiego w szóstej i siódmej minucie, ale ta dziewiętnasta minuta póki co okazała się feralna dla poznaniaków. Bramki zdobywali Łukasz Piasecki, Łukasz Żebrowski, a więc do przerwy mamy remis dwa do dwóch i za chwileczkę zaproszę Państwa na rozmowę, która te pierwsze dwadzieścia minut spotkania podsumuje. Proszę Państwa, te pierwsze dwadzieścia minut meczu w czternastej kolejki Ekstraklasy Futsalu spuentujemy z prezesem Akademii Futsal Club Cezarym Pieczyńskim. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Mecz niesamowity, prowadzenie dwa do zera, wydawało się, że będzie bardzo, bardzo spokojnie, a tu nagle dziewiętnasta minuta, panie prezesie, i dwa stracone gole i remis do przerwy.
No tak to właśnie bywa w futsalu, jeżeli nie udokumentuje się przewagi, no to potem można stracić, tak jak w naszym przypadku, dwie bramki i mecz w dalszym ciągu jakby rozpocznie się od nowa.
Pan jest takim człowiekiem, który na bieżąco śledzi poczynania swoich piłkarzy, ogląda pan każde spotkanie. Trochę pan się denerwował w końcówce tej pierwszej połowy, kiedy troszkę nonszalancji się wkradło do gry Akademii.
No, bardzo się denerwowałem, bo ostatnie trzy cztery minuty w naszym wykonaniu było bardzo złe. Zamiast kontrolować wynik, zamiast y, utrzymywać się przy piłce, zamiast e, no, spróbować strzelić trzecią bramkę, a były do tego e, sytuacje. E, no niestety graliśmy niefrasobliwie w obronie i daliśmy sobie e, te dwie bramki strzelić. E, mam nadzieję, że druga połowa będzie przebiegała już według innych scenariuszy i że więcej będziemy utrzymywać się przy piłce, więcej stwarzać sytuacji ofensywnych, a tym samym e, zdobywać kolejne bramki.
Też mamy taką nadzieję, ale zapytam jeszcze o jedną rzecz. Były przenosiny z Poznania do Pniew i wygląda, że to jest chyba trafiony pomysł.
E, Całkowicie się z tym zgadzam.
Takie środowisko jak Pniewy, o dużych tradycjach kibicowskich, o bardzo silnej amatorskiej lidze futsalowej, z wymarzonym miejscem dla funkcjonowania klubu Ekstraklasy Futsalu. Zresztą widzimy na trybunach mnóstwo kibiców, zagorzałych zresztą kibiców, sympatyzujących z nami, trzymających za nas mocno kciuki. Władze Pniew stwarzają doskonałe warunki dla rozwoju takiej dyscypliny jak futsal, tutaj właśnie lokalnie. Z tej współpracy jesteśmy niezwykle zadowoleni. Mamy nadzieję, że będzie ona się rozwijała z satysfakcją dla klubu i dla miasta Pniewy.
Do przerwy jest dwa do dwóch, to w takim razie w tym prezencie dla tych kibiców w Pniewach i dla tych przed telewizorami Telewizji Poznań, ile dzisiaj Akademia Futsal Club wygra z Pogonią Szczecin? Pan lubi ryzykować, więc niech pan powie.
Będzie pięć trzy.
Dziękuję serdecznie. Cezary Pieczyński naszym rozmówcą.
Dziękuję bardzo.
Za chwilę druga część meczu Ekstraklasy Futsalu, Akademia Futsal Club kontra Pogoń zero cztery Szczecin. Proszę Państwa, pierwszy gwizdek w drugiej części spotkania pomiędzy Akademią Futsal Club Poznań a Pogonią zero cztery Szczecin. Widzą Państwo rezultat po pierwszych dwudziestu minutach tego spotkania. Remis dwa do dwóch, spore zainteresowanie na trybunach, także mnóstwo ładnych pań ogląda te widowiska, no ale nie dziwimy się, piłkarze stwarzają naprawdę interesujące widowisko, piłkarski spektakl. Teraz Łeszek, dobre dogranie do Lebiedzińskiego, ale nie po raz pierwszy w tym meczu znakomicie spisał się bramkarz Pogoni Dominik Kubrak. Poznaniacy rozpoczęli ten mecz tą stałą czwórką: Łeszek, Dariusz Pieczyński, Aleksander Deryk i Daniel Lebiedziński, tak jak rozpoczynali ten mecz. Sydor Żebrowski, Piasecki i Wydmuszek w drużynie Pogoni. Oczywiście w bramkach Dominik Kubrak, o właśnie on na Państwa ekranach w barwach Pogoni, i Nicolae Neagu w barwach Akademii Futsal Club. Rozstrzygająca druga część spotkania. Łeszyk, Derik, Łeszyk, Pieczyński, Lebiedziński. Znowu wyłożenie piłki, no teraz po rykoszecie, ale no, z pewnymi problemami jednak. Dominik Kubrak przeprasza graczy z pola. Popatrzmy, Lebiedziński po ładnym odegraniu Pieczyńskiego i, i ta piłka mogła zmylić bramkarza gości. Jadczak.
Jacek, do przydałaby się akcja na kontrę, ale faulowany. No teraz zbyt raptowne gesty. I żółta kartka dla grającego z numerem osiemnaście Rafała Andruszko. No zupełnie chyba teraz niepotrzebne te okrzyki. To jest piąty faul w tej części spotkania graczy ze Szczecina, a więc następny będzie już karany tymi przedłużonymi rzutami karnymi. Jeśli oczywiście ten szósty faul nastąpi, no to jest spory teraz taki handicap, przewaga na korzyść drużyny Akademii Futsal Club. Neagu, Pieczyński, Łeszyk, Łukasz Pieczyński, wybita piłka przez Tomasza Wydmuszka poza boczną linię boiska. Jacek opuszcza boisko, Lebiedziński na nim się pojawia, opuści także plac gry Łukasz Pieczyński, w jego miejsce Klaudiusz Hirsch. No i znowu ta najbardziej doświadczona czwórka teraz na placu w zespole gospodarzy. Pewnie by poszukać tego kolejnego przewinienia drużyny gości, by wykonywać rzut karny, by znowu objąć prowadzenie, bo przypomnę, na razie tak jak do przerwy, remis dwa do dwóch, Lebiedziński. Jeszcze raz duża okazja, gol! Daniel Lebiedziński, autorem trzeciej bramki. To jest siódma minuta gry po przerwie, a więc dwudziesta siódma całego spotkania. Daniel Lebiedziński, jego akcja na Państwa ekranach. Zdobywa trzecią bramkę dla Akademii, która obejmuje prowadzenie trzy do dwóch. Drugi gol Daniela Lebiedzińskiego w tym meczu. Daniel Lebiedziński, to jest jego setny mecz w barwach Akademii. W rozgrywkach ligowych zdobywa dziewięćdziesiątego siódmego już gola, bo przed tym meczem miał dziewięćdziesiąt pięć goli na koncie. Daniel Lebiedziński także dziewiętnaście występów w pierwszej reprezentacji Polski w futsalu. A kibice okrzykami jeszcze jeden, jeszcze jeden dopingują podopiecznych Klaudiusza Hirsza. Dariusz Pieczyński. No już teraz podwyższyli kibice tę poprzeczkę, krzyczą jeszcze siedem, jeszcze siedem. Zobaczymy, czy do dziesięciu goli w tym meczu dociągną piłkarze Akademii Futsal Club, nie sądzę. pięć do trzech, jak Państwo pamiętają, obstawiał prezes Akademii pan Cezary Pieczyński. Jego wynik wciąż się może sprawdzić. Wydmuszek, ale Pogoń nie przestaje atakować, tym razem boczną siatkę. Lebiedziński. Skoncentrowani obrońcy Pogoni tym razem. Żebrowski na lewe skrzydło do Andruszki. Piasecki.
Tomasz Wydmuszek. Mówiłem o sporym doświadczeniu tego gracza z numerem piętnaście. trzydziestotrzyletni Łukasz Żebrowski. Inny Łukasz Piasecki. Rafał Andruszko. Ponownie Piasecki. Wydmuszek. Starają się precyzyjnymi, krótkimi podaniami zmęczyć troszkę defensywę drużyny Akademii Futsal Club. Zawodnicy Pogoni, Andruszko, zasłonięty tam Neagu, ale dobra interwencja i szansa przed Bartoszem Łeszykiem. Ze zwodem, atakowany bardzo twardo, przewracany dobitka, kapitalnie broni Kubrak. Nie reagowali sędziowie, troszkę pretensji kibiców, pretensji także graczy Akademii. No takie pady troszkę w zapaśniczym stylu. jedenaście i pół minuty do końca meczu. trzy do dwóch Akademia prowadzi z Pogonią zero cztery Szczecin. Lebiedziński od razu atakowany przez Piaseckiego. No nie mają specjalnego wyboru gracze drużyny gości. Muszą teraz śmielej zaatakować. Andrzej Sydor. Rzut rożny dla gości. Piasecki. Nieźle rozciągnęli tę akcję, ale Lebiedziński będzie miał okazję. Nie, Kubrak z bramki wyskakuje. Jeszcze tam zahaczony. Będzie krótka przerwa w grze. Będzie konieczna interwencja masażysty drużyny ze Szczecina. Popatrzmy, jak do tego doszło. No to taki był pojedynek jeden na jeden. Zahaczył w ostatnim momencie Daniel Lebiedziński, ale sędziowie nie reagowali. No ale to może być bolesny uraz. Mam nadzieję, że szybko jeden z bohaterów tego meczu w drużynie gości, Dominik Kubrak, powróci, powróci do bramki. Skończyło się szczęśliwie, powrócił do bramki Dominik Kubrak. Można już kontynuować grę w meczu czternastej kolejki Ekstraklasy futsalu. Minimalne na razie prowadzenie na jedenaście minut przed końcem drużyny gospodarzy Akademii Futsal Club, tylko trzy do dwóch. No to zwiastuje naprawdę duże emocje w całym tym spotkaniu do samego końca. Sydor wyprowadzić tę piłkę spod własnego pola karnego, spod własnej bramki. Znowu fragment niedobrej gry. Teraz błąd zdarzył się Michałowi Wojciechowskiemu. Skrzydłowy drużyny Akademii pojawił się na placu z numerem czwartym. Przyczajony do strzału Mariusz Lewandowski. Tak nie, rozegranie. No, kąśliwy strzał, ale dobra, szybka z refleksem interwencja Nikola Neagu.
Z dziesięć jedenaście metrów było do bramki. Taki płaski strzał potrafi czasem zaskoczyć bramkarza. Cały czas z pięcioma faulami w tej pierwszej, w tej drugiej połowie grają piłkarze Pogoni Szczecin. Nie faulują, a więc nie ma okazji, by wykonywali przedłużony rzut karny gracze Akademii Futsal Club. Derek Wojciechowski. Derek. No, namawiani do takiego uspokojenia gry piłkarze Akademii przez Klaudiusza Hirsza, który teraz w roli trenera za boczną linią obok Bartosza Bochińskiego dyryguje poczynaniami swoich kolegów z drużyny. Neagu, Wojciechowski. Mały popis wyszkolenia technicznego Łukasz Pieczyński. Derek kapitalnie do Pieczyńskiego, znowu świetnie w bramce Dominik Kubrak. Jeszcze nie koniec akcji, obok tym razem pomylił się Dmitrij Zagorodny. dziewięć minut pięćdziesiąt sześć sekund z maleńkim haczykiem do końca spotkania. trzy do dwóch. Prowadzenie gospodarzy. Zagorodnej. Łukasz Pieczyński. Wojciechowski znowu Zagorodnej. Derek. No nie wiem, czy to jest najlepszy sposób, to zwalnianie tempa akcji. W końcówce pierwszej połowy nie przyniosło to dobrych efektów w drużynie Akademii Futsal Club. Teraz jednak jest to niezbędne przyspieszenie i była duża szansa, by Wojciechowski pokonał Kubraka w bramce Szczecinian. Świetnie poradził sobie z Rafałem Andruszko, ale strzał minimalnie niecelny. Szansa dla gości, ale zmuszeni do wycofania piłki, jak Państwo widzą. Kubrak, Dąbrowski. Przypominam, na prowadzeniu w tabeli Ekstraklasy Futsalu po trzynastu kolejkach Jango Katowice przed Hurtapem Łęczyca, Akademia na trzecim miejscu, tuż za poznaniakami aktualni mistrzowie Polski P A Nowa Gliwice, mająca dwadzieścia cztery punkty po trzynastu kolejkach. Dalej ekipa Kupczyka Kraków. Na szóstym miejscu Jachem Tychy, na siódmym Klirex Chorzów, chyba najbardziej znana, jeśli chodzi o futsal, drużyna w naszym kraju.
Na miejscu ósmym Gaszeńscy Kraków i na dziewiątym Pogoń zero cztery Szczecin. Rywal, którego oglądamy w starciu z drużyną Akademii Futsal Club. Za Pogonią jeszcze na dziesiątym miejscu Grębach Zgierz, na jedenastym Gwiazda Ruda Śląska i na dwunastym drużyna Red Devils, Czerwone Diabły z Chojnic. Dwunastozespołowa jest ekstraklasa futsalu w naszym kraju. Pieczyński, Lebiedziński. Takie zaproszenie dla gości, by ruszyli do przodu. Zaatakowany został bramkarz Neagu, Klaudiusz Hirsch. Zwija się z bólu Neagu, ale sędziowie nie przerywają akcji. Teraz będzie rzut wolny dla Pogoni. No i chyba będzie znowu przerwa w grze, bo nie dość, że piłkarz Pogoni leży, ale chyba poważniejsza kontuzja bramkarza drużyny Akademii Futsal Club Nicolae Neagu. Za chwileczkę będą musieli pojawić się już tam masażyści pracują przy bramkarzu drużyny poznańskiej. siedem minut czterdzieści pięć sekund do zakończenia spotkania. Pozostałe w bramce Akademii Futsal Club Nicolae Neagu. No ale coraz odważniej, coraz większym ryzykiem piłkarze Pogoni, nie mający wiele do stracenia, pewnie marzący o przedłużeniu tej całkiem sympatycznej dla nich remisowej pasy. Pewnie woleliby wygrywać, ale skoro z tymi mocniejszymi drużynami potrafią remisować, to czemu tego nie kontynuować? Następny aut dla Pogoni. Dąbrowski. Troszkę teraz walki o piłkę w powietrzu. Znowu Paweł Dąbrowski. Kapitalne dogranie. Wydmuszek Żebrowski niebezpiecznie i znakomicie Nicolae Neagu w bramce Akademii Futsal Club. Niesamowity doping tutaj na trybunach hali w Pniewach, choć kibice młodzi potrafią zrobić duży tumult. Zagorodnej Dariusz Pieczyński. Pokazał się Lebiedziński. Tyłem do bramki. Dobrze zagrał teraz, ale w ostatniej chwili Łukasz Żebrowski na rzut rożny. Tak jak w rozmowie z Bartoszem, z Klaudiuszem Hirschem przed tym spotkaniem mówiliśmy, niby sześć miejsc dzieli w tabeli, ale spodziewał się Klaudiusz Hirsch trudnego meczu i rzeczywiście jest to bardzo trudne spotkanie. O komplety punktów trzeba mocno się napracować. Andrzej Sydor. Czysta wybijana piłka przez Aleksandra Derika.
Gramy dalej, pokazują sędziowie. Zbyt artystycznie upadał Łukasz Pieczyński, podobnie przed momentem Andrzej Sydor, a więc dla płynności gry dobrze ta akcja nie została przerwana. Czas upływa, pięć minut pięćdziesiąt sekund do końcowych gwizdków arbitrów. Przypomnę, mecz prowadzony przez Sebastiana Stawickiego i Rafała Przytułę. A za pomiar, dokładny pomiar czasu odpowiada Maciej Jagodziński. Łukasz Pieczyński. pięć metrów muszą stać w takiej odległości piłkarze Pogoni przy wykonywaniu rzutów wolnych, także autów. Neagu, Derik. A teraz wykorzystaniem bramkarza. Taka liczebna przewaga zrobiła się, gdy poszedł pod środkową linię Neagu. To oczywiście ryzykowne zagranie, bo można nadziać się na kontrę rywali, ale i takie warianty należy ćwiczyć. Mołdawianin z Ukraińcem w poznańskiej drużynie. Daniel Lebiedziński, to dla odmiany reprezentant Polski. Przy nim jest Andrzej Sydor. Dość długo Sydor nie grał, był kontuzjowany. Ubolewali nad tym kibice futsalu w Szczecinie, że gracz z numerem dwadzieścia w ich zespole nie może występować, bo z numerem jedenaście, przepraszam, nie może występować, bo strzelał mnóstwo goli dla Pogoni. No, powoli przygotowują się także gracze Pogoni. Za chwileczkę pojawi się w miejsce bramkarza Kubraka jeden z piłkarzy z pola, to Łukasz Piasecki. Też zechcą stworzyć sobie przewagę, gdy tylko przejmą piłkę. Tam po lewej stronie już w zielonej koszulce jest przygotowany Łukasz Piasecki do wejścia. To jest oczywiście dopuszczalne według przepisów futsalowych. Dariusz Pieczyński, Neagu. Derik, ładnie rozegrali to gracze Akademii, ale szkoda, że Derik nie wpakował tej piłki do siatki. cztery minuty piętnaście sekund do końca, coraz dramatyczniej. Tu będzie na boisku hali w Pniewach. Znakomicie rozegrana ta akcja, zabrakło tylko wykończenia. I jest teraz ten lotny bramkarz Łukasz Piasecki w zielonej koszulce już się pojawia. Właśnie on ma piłkę, odpoczywa Dominik Kubrak, etatowy bramkarz Pogoni.
Ryzykuje trener Maciej Karczyński, ale kto nie ryzykuje, punktów nie zdobywa. Na razie Pogoni przegrywa przecież dwa do trzech. Łukasz Pieczyński. Darek Pieczyński. Braterska akcja. Teraz do Lebiedzińskiego. Szansa na gola, ale nie, zablokowany ten strzał Daniela Lebiedzińskiego. Dąbrowski. Bez faulu nie zdążył złapać się piłki Lewandowski. Ale spore emocje. Trzy faule w tej części gry graczy Akademii, pięć przewinień w tej drugiej połowie zawodników Pogoni, ale wciąż nie ma szóstego faulu, który zaowocował przedłużonym rzutem karnym dla gospodarzy. Takie są przepisy futsalu. Piasecki, Dąbrowski. Zamknięci teraz przed własną bramką zawodnicy z Wielkopolski. Lewandowski, Piasecki, Dąbrowski. Ponownie Lewandowski. Wyskakuje troszkę do przodu w tej obronie Bartosz Łeszyk. Na razie spokojnie Szczecinianie, jak Państwo widzą. Precyzyjnie. Lewandowski. Piasecki. Dwie minuty pięćdziesiąt trzy sekundy do końca meczu. Lewandowski. Piasecki. Dąbrowski. Lewandowski. Nieco szybciej. Nieprzejęta piłka przez graczy Akademii. Piasecki. Lewandowski z asekuracją. Dobrze Pogoń. Nie potrafią przerwać na razie tej akcji gracze Klaudiusza Hirscha. Mariusz Lewandowski. Minimalne jest to prowadzenie, a więc emocje ogromne. Łukasz Piasecki, Mariusz Lewandowski sporo miejsca strzela. Jeszcze szansa na poprawkę. Wycofanie do Piaseckiego. Ten do Dąbrowskiego. Ale też nie robią żadnej luki gracze Akademii, by tam mogli strzelić Szczecinianie. Lewandowski. Rozegrana ta akcja. Twardy atak bramkarza Neagu. Lebiedziński. Piasecki przerywa akcję. Dla kogo piłka? Piłka dla gospodarzy, pokazuje sędzia. A czas płynie. sto dwadzieścia jeden sekund i dwie dziesiąte do końcowego gwizdka w meczu czternastej kolejki Ekstraklasy futsalu. Wciąż wynik tego meczu jest niepewny. trzy do dwóch prowadzenie gospodarzy Akademii Futsal Club. Derek, Hirsch, Lebiedziński, Łeszyk, Neagu w bramce. Tak wygląda obecnie w tym momencie skład drużyny Akademii. Czy będą grali na utrzymanie tego wyniku, czy jeszcze pokuszą się? Wiedzą, że goście przy następnym faulu narażą się na wykonywanie przez Akademię rzutu. Teraz nie trzeba karnych, bo Lebiedziński zdobywa trzeciego gola swojego, a czwartego już dla Akademii w tym meczu. A więc, drodzy Państwo, to jest trzydziesta ósma minuta spotkania, trzydziesta dziewiąta już nawet. Lebiedziński.
Trzeci gol Daniela Lebiedzińskiego w tym spotkaniu. cztery do dwóch prowadzenie Akademii Futsal Club i tylko minuta i trzydzieści pięć sekund do końca spotkania. Już większość zawodników Akademii Futsal Club stoi przy ławce rezerwowych, oczekując na zakończenie tego spotkania. Jeszcze Piasecki, ale niecelnie. Upływają sekundy. Neagu, ale Piasecki dobrze przejmuje piłkę. Szczecin w natarciu. Dąbrowski. Neagu wyciąga tę piłkę, ale będzie rzut rożny dla drużyny gości. Naprawdę ciekawy, efektowny spektakl futsalowy w hali w Pniewach w tym meczu poznańsko-szczecińskim. Znowu zatrzymany czas. Minuta i sześćdziesiątych do końcowych gwizdków. Coraz bliżej wygranej są zawodnicy Akademii Futsal Club. Andrzej Sydor. O szaleństwo za naszym stanowiskiem na trybunach hali w Pniewach. Będzie chyba okazja do świętowania zdobycia kolejnych trzech punktów. Zanosi się na dziewiąte zwycięstwo. Teraz jeszcze poprzeczka po strzale głową Klaudiusza Hirscha. Zanosi się na dziewiąte zwycięstwo Akademii Futsal Club w tym sezonie. trzydzieści pięć sekund do końca. Neagu dwoi się i troi. Cały czas bez etatowego bramkarza Pogoń z jednym zawodnikiem więcej w polu. Łukaszem Piaseckim. Dzielnie do samego końca gracze Szczecina. dwadzieścia trzy sekundy nam pozostały w tym meczu. O, prawdziwa futsalowa fiesta zrobiła się w Pniewach. Klaudiusz Hirsch, czyżby miał być piąty gol? Na razie jeszcze szukają swojej szansy gracze Pogoni. Walczą do końca, brawa też dla nich. Mariusz Lewandowski. Jeszcze piłka odbiła się od jego nóg, a więc Neagu, pięć sekund do końca, jeszcze Piasecki i chyba w tym meczu już więcej goli nie będzie. Nie, nie będzie, proszę Państwa. A zatem czternasta kolejka Ekstraklasy futsalu w hali w Pniewach. Akademia Futsal Club Poznań pokonuje Pogoń zero cztery Szczecin po zaciętym meczu cztery do dwóch do przerwy, remis dwa do dwóch, ale dwa gole w drugiej części Daniela Lebiedzińskiego dały to pewne zwycięstwo drużynie poznańskiej. Przypomnę, w pierwszej połowie gole dla Akademii zdobywali Klaudiusz Hirsch i Daniel Lebiedziński, a dla Pogoni Łukasz Piasecki i Łukasz Żebrowski. Popatrzmy, o, nie było piątej bramki po tym strzale Klaudiusza Hirscha. My za chwilę ten mecz w rozmowie podsumujemy.
Zwycięstwo Akademii Futsal Club w meczu z Pogonią zero cztery Szczecin. Zwycięstwo cztery do dwóch. Trzy gole w tym meczu dla gospodarzy Daniela Lebiedzińskiego. Serdeczne gratulacje, Daniel. To spotkanie rzeczywiście dzieliły was.